Witajcie moi drodzy, Krzysztof na kanale Krzynol Garage. E, zaczniemy szybko od autoskana. Moi drodzy, jest to Octavia dwa F L K. Jest tu pewien problem. No jeden z kilku, ale nad tym dzisiejszym, nad nim w tym filmie się skupimy. Słuchajcie, chodzi o telefon. Zobaczcie, jaki tutaj jest błąd. Left audio channel for speech telephone short to ground. Lewy kanał audio w telefonie, jesteśmy w module telefonu, tak jakby nie działał. Objaw jest taki, objaw jest taki, jak kierownik mi mówił, że jak się um, słucha muzyki, to jest tylko w prawym kanale. Natomiast jak działa telefon, to działa na obu. No i powiem Wam szczerze, no tak to jest. Tak to jest, że jak jest system telefoniczny, taki fabryczny, to zdarza się tak, że jest podłączony tylko kanał prawy. Kanał lewy jest niepodłączony i w momencie, kiedy działa telefon w, w, no jako rozmowy, tak, jako zestaw głośno mówiący, to radio sobie zdaje z tego sprawę, że akurat jest przeprowadzana rozmowa i ten kanał prawy rozdziela w samochodzie na oba. Takie mono rozrzucone na pseudostereo, załóżmy, nie? Sygnał jednego kanału rozrzucony na lewy i prawy kanał. Natomiast jak puszczamy sobie Bluetooth audio, no to niestety, ale gra tylko prawa strona. I moim zdaniem, ja już to robiłem takie rzeczy, no ale nigdy nie nagrywałem, jest okazja. Nie ma puszczonego w ogóle kanału prawego, lewego, lewego między Bluetoothem a radiem. Nie ma, jest po prostu tylko jeden, jeden kanał prawy, lewy, nie istnieje w ogóle połączenie. Zweryfikujmy to i postaramy się to naprawić. Najpierw jak zwykle polecimy to na schematy, nie? Bez schematów się nie ruszamy. A potem zobaczymy, co się dzieje w aucie.
Rzućmy okiem na te schematy. E, Octavia, e, F L K dwa jedenaście, silnik tam nieważne. Gdzie tu mamy coś z telefonem? Układ pomocy, komfortowy. Przygotowanie do telefonu, wersja jeden. Co to jest? To pewnie sama antena. Ta. To nie to. Wersja druga, czyli to już jest cały telefon. To pierwsze weźmy sobie. Co my tam mamy? Zasilanie, masa, magistrala. To J czterysta dwanaście to jest ten sterownik telefonu. Bluetootha. Co my tu mamy?
O, patrzcie, do radia. Kanał prawy R plus, R minus, kanał prawy i kanał lewy. Tutaj jest na schemacie. Piny sobie yy, zobaczmy. osiem, dziewięć, cztery, pięć. Piny jedenaście, dwanaście, co to jest? To jest mikrofon do Bluetootha. Tu dalej jest tak, antena. Tu jest e, cradle pad, czyli ten, ta, taka podstawka, której zazwyczaj nie ma. Albo jest czasami taka przyczepiona do konsoli bezczelnie. E, tu R pięćdziesiąt jeden antena, jeszcze jedna. Coś tam R pięćdziesiąt cztery, telefon, ta podstawka. No tutaj tej podstawki nie ma, więc ten schemat nas nie interesuje, ten też nie, ten też nie. Nas interesuje, słuchajcie, to. Czy mamy pociągniętą wiązkę tylko prawą, czy na lewej coś się stało. Musimy dobrać się do tego modułu, dobrać się do niego i, i zobaczyć, o co chodzi. Jak nie ma, to trzeba dociągać. Już to kiedyś robiłem, bo tak bardzo często jest, nie?
O, jak widzicie, samochód już jest trochę rozebrany, bo tutaj jeszcze lampki podświetlenia nóżek dokładam, e, więc trzeba zdjąć do, do tego tam schowek i tak dalej, ale mamy od razu tutaj moduł Bluetooth. Siedzi on sobie za tą pokryweczką pod fotelem, tu jest taka plastikowa akurat. Czasami są takie styropianowe, czasami nic nie ma, po prostu moduł jest na podłodze. Jak się to zdejmuje? Moi drodzy, wsadzamy rękę i tam z tyłu, pokażę Wam zaraz, podnosimy do góry takie zaczepy. O, samo wyszło. O, takie tu są za, za, zaczepy. Zobaczcie. Oto. No z obu stron. A jak to tam wygląda w środku? A no tak. Jest tam moduł. Tu ma takie metalowe chwytaki. I tu, w które trzeba to, to, to zaczepiać. To jest tak gówniany patent, że się w głowie nie mieści. Dwa razy się to zdejmuje i to nie chce się trzymać. Słuchajcie. Stawiam tutaj jakąś kamerę, w, w, nie wiem jak tutaj to się da nagrać oczywiście w aucie. Zobaczmy. Jakoś tak, żebyśmy mogli obejrzeć tą wtyczkę. Co tu będzie widać? O, może tak. E, jak to rozpiąć? No tak, wtyczuszkę, zapadkę albo tu naciskamy i wtedy odchodzi nam zapadka, albo podważamy po prostu. I mamy naszą wtyczkę. No i trzeba by ją rozebrać, czyli tak. To wiązki idą. Tu mamy blokadę z jednej strony. Wyłaź. O.
A, to jest taka wtyczka śmieszna, bo ona ma trzy rzędy, ale trzeci rząd to jest tylko taka zaślepka, taka, takie wypełnienie. To nas interesuje. Jak to było tam na tych schematach? jeden dwa zasilanie, dziewięć osiem jeden kanał, jedenaście dwanaście mikrofon i to jest magistrala w tym kolorze, nie? Ehe, to nie ma kanału całego, czyli mamy tak, zasilanie, magistrale, mikrofon to jest ten i to jest jeden kanał. Nie ma obsadzonych pinów cztery i pięć. Tutaj nie, odtąd od jeden do osiemnastu tu jest. No nie ma. Tak jak myślałem. Trzeba tą wiązkę tutaj dorobić. Dwa przewody i je tutaj po całości puścić wzdłuż progu, tamtędy, tamtędy, tamtędy i podejść do radia tymi przewodami. Ja sobie takie przewody dorobię. Przeciągnąć, no kochani, no jak przeciągnąć? No jak to się przeciąga? <clears throat> Tutaj wzdłuż wiązki. Tam, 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 tam. No i tam wejść do radia z tyłu. Przygotuję sobie taką wiązkę, przeciągnę ją tutaj na drugą stronę i spotkamy się przy wtyczce od radia, bo tam jest e, gdzieś trzeba to podłączyć. Tak to wygląda. Dobra, wiązeczka na tej stronie z pinami mikro. Tam na dole wam powiem, e, przy wtyczce od Bluetootha są inne piny. zero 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 dziewięć siedem dziewięć zero dziesięć, takie mniejsze z innym zaczepem. A tu są zwykłe zero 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 dziewięć siedem dziewięć zero zero dziewięć. Te takie zwykłe, klasyczne mikro. Tam są inne, musiałem się nakombinować. Słuchajcie, jak wrócicie sobie do schematów, to zobaczycie,
Ten też nie. Nas interesuje, słuchajcie, to. Czy mamy pociągniętą wiązkę tylko prawą, czy na lewej coś się stało?
do której wtyczki od strony radia to idzie. Jest napisane wtyczka T dwanaście U zielona. I to jest ta wtyczka. I do niej idą właśnie rzeczy z Bluetootha. Zobaczcie. T dwa to jest kanał jeden. To jest mikrofon. Bo to też idzie do Columbusa, a to to nie wiem co to jest. A może drugi mikrofon. Bo tutaj może być przejście przez mikrofon tam i z powrotem, bo to różnie jest, jak jest system obsługi głosowej, nie? Dobrze. Pin pomarańcz, yy, czarno-zielony, pin piąty. Jak tą wtyczkę się otwiera? No tak. Tu mam blokadę. I ją wysuwamy do góry. Wejdź.
O, mamy taką wtyczkę. Wróćcie sobie do schematów, jak wiecie, wszystko idziemy ze schematów. Po czarno-zielony pin pięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, ori klik, in jedenaście. I ten, one idą tak parami, nie? Zobaczcie, te, te dwa, te dwa. Nie wiem, jak zlikwidować tą morę. Jak jest za dużo oświetlenie, to taka mora, widzicie, lata. T dwa to jest jeden kanał, a T dwa to jest drugi kanał. No i dobra. Ori klik. Zapinamy wtyczuszkę. I co, trzeba będzie to przetestować. Jak to przetestujemy? O. Bababam. Jest. No zajrzymy zaraz do kompa, a potem już jak ja nie chcę się tutaj podpinać swoim telefonem do tego Bluetootha, no to nie moje auto, więc wiecie, yy, tu przyjedzie właściciel i przetestujemy już, już na końcu, jak będzie, o to przyjedzie.
No dobra, zajrzyjmy. Parę błędów tu będzie, bo były odpinane rzeczy. Tu jest ten telefon, o. Dobra, ble. Kasuj. Wejdź, wejdź. Błędu brak. Brawo ja. Brawo ja. To pokasujmy te błędy wszystkie. No i mówię, jak... No, skasuj się. Jak przyjedzie tu kierownik, to podłączymy jego telefon. O, jak pięknie to wygląda, zobaczcie.
A jednak nie poczekam na kierownika, moi drodzy, bo nie zdążę nagrać filmu do piątku. Bo on w piątek wieczorem odbiera, więc ja muszę tutaj swój telefon połączyłem. No on połączy swój z powrotem, także spoko, to tam nie ma problemu, nie? Czyli mamy, mamy połączony mój telefon, tam się zalogował. Tak ten samochód się nazywa Skoda V R S, tak? I włączamy dźwięk. Akcesoria Bluetooth się tam pojawiło. No i teraz co? Powinienem wejść w media i powinienem widzieć yy, selection. Nie, to jest dysk. Jeszcze raz media. Czemu nie ma tu Bluetooth? A, tu jest Bluetooth, jest, dobra. Jest Bluetooth. Bluetooth, o, Bluetooth audio. O rany, coś z YouTube'a puścimy na telefoniku, cokolwiek. Co tutaj? Wykopki Łukasza Kłosowskiego. Cyk. O.
I co? Brzęczy. Yy. Jak tu zrobić głośniej u mnie? Nie, głośność mam ustawioną od Bluetootha, czyli to nie gra. Jak on mi to pokazywał, że, że, że to gra? No i co? Jak jemu to grało? Bluetooth Audio. O, tu jest coś takiego.
Nie działa z
Ciszej.
tej strony tak dobrze, nie?
No nie, tak.
Z prawej, nie?
Nie wiem, czemu tak to jest
Bo mi się wydaje, że trochę ten lewy bęben, widzisz, jakby trzeba trochę przestawić w tą stronę, nie?
A, czyli to jest Bluetooth Audio. Play.
Że na rządki nie nachodzi?
No tak jakby nie nachodził, nie?
Ale jak się patrzy tak z przodu, to dobrze się wydaje, równo.
Dobrze nachodzi?
No to tak może pod kątem jak się patrzy.
O, brawo jak, grają dwa kanały, lewy i prawy. Ale faktycznie jak się to włączy i przechodzi na takiego YouTube'a, to ja mi się wydaje, że stąd nie da rady sterować telefonem, bo to w tą stronę nie działa, nie? Przy nowszych radiach typu Android to, czy tam M I P dwa na przykład, to chyba działa. Powiedzcie, powiedzcie mi, jak macie w, w Columbusach, czy tam w R N S-ach pięćset dziesięć. Czy możecie stąd sterować telefonem, więc może moduł telefonu jest inny, może Columbus ma inny soft, może telefon jest inny. Jak widzicie, stąd nie mogę. Buczy. Ale tu jak wchodzę w selekcja źródła, play.
Bo tutaj jedynie to można zaskoczyć to kamień.
O.
No.
Tak naprawdę. Na wszystko.
No, ale gitara, działają dwa kanały.
Nie wiem, czemu to tak.
Brawo ja. No tak to się zachowuje, słuchajcie, no stare bluetoothy tak mają. Tak mają. Dobra, starczy. Udało się, udało się. Tu jakie piękne nóżki się świecą. Z tego nie robiłem filmu. Może tutaj będzie jeszcze lusterka naskładane. Może uda mi się sklecić coś. Pozdrawiam, moi drodzy. Trzymajcie się. Hej.